Kup rabarbar na targu i pokrój w nieduże kawałki ostrym nożem. Uważaj, nie skalecz się. Przełóż pokrojony rabarbar do miski. Mąkę tortową i krupczatkę wysyp na stolnicę. Wbij do mąki same żółtka, jedno, drugie, trzecie. Dodaj cukier puder, proszek do pieczenia i szczyptę soli. Dodaj kostkę masła i posiekaj dokładnie dużym nożem. Zrób z ciasta szybko kulę, przekrój ją na pół i zawiń w papier lub folię spożywczą. Jedną część włóż do zamrażalnika, a drugą do lodówki na pół godziny. Schłodzone ciasto pokrój w plastry i rozłóż na blasze do pieczenia. Wyrównaj ciasto dłońmi. Do rabarbaru dodaj cukier i kisiel w proszku, na przykład o smaku truskawkowym. Wymieszaj. Wysyp na ciasto. Zmrożony kawałek ciasta zetrzyj na tarce na rabarbar. Wstaw do piekarnika nagrzanego do 170 stopni na 50 minut. Zrób sobie kawę, posyp ciasto cukrem pudrem, daj lajka, daj suba.